Hej, okej, ja z tej strony Gamer 2000 i dzisiaj będziemy gotować lizaki. Oto nasze składniki. Cynamon, łyżka, no garnek, cukier i masło. Trzeba dużo masła. No, dzisiaj będziemy gotować pyszne lizaki. Potrzebna też nam kuchenka, jak nie wiadomo, oczywiście. Naszym nagrywatorem jest LIXIT. Macie kanał w opisie, a my przechodzimy do gotowania lizaków. I właśnie, będzie nam potrzebna dokładnie papier i w ogóle. A więc mamy tutaj, potrzebujemy papier, taki papier, no może być byle jaki, ale nie srebrny najlepiej. Rozkładamy go, niech on tu będzie, a my używamy kuchenki. Zapalamy. O. Dobra, i bierzemy masło. Musimy wziąć jakieś dwie łyżki i musimy poczekać, aż się to roztopi. Bierzemy jakąś taką łyżkę czy coś i powoli to kładziemy tutaj. I druga. Okej, się rozpuszcza, jak widzicie, a my wbijajcie na mojego Instagrama i Discorda. Też na kanał LIXIT, bo ona właśnie nagrywa. I wszystko będzie w opisie. Dobra, my przechodzimy. O, patrzcie na efekty, widzowie. Trzeba to też mieszać. Uhuhu. Zmniejszymy trochę ogień. Patrzcie. Zmniejszamy ogień. Trochę, żeby nie było. Coś poleciało na mnie. I tyle. Czekamy, jak będzie dobre. Okej, już jak mamy tutaj rozpuszczone, zostawiamy to na chwilę i idziemy po cukier. Taki mały cukier, o. Wy dajcie na przykład tyle, bo ja mam mało, bo niestety, ale nie mam cukru więcej. Musiałbym skoczyć do sklepu, ale nie mam. Dobra, wsypujemy. Okej, i tam się to przytapia, jakby, i możemy mieszać. Hop. Dobra.
Mamy. Jak widzicie, tak to wygląda. Rozpuściło się nam i więc bierzemy najważniejszą chyba rzecz, czyli cynamon. Dokładnie cynamon i wsypujemy jakieś tyle. Żeby też nie przesadzić, bo może być źle. Bo kiedyś takie robiłem i stało się z palcem moim takie coś. Więc nie polecam. Dobra, to tak jak widzicie się robi. Widzicie, jest brązowe, a więc to jest właśnie dobry znak. Nasze lizaki będą brązowe. Ja właśnie mało tego zrobiłem, ale... A właśnie, jeszcze trzeba wykałaczki przygotować, bo no, to są wykałaczki bez lizaków. Możemy trochę mieszać bez ognia. Hop. Jak widzicie nam teraz, tak teraz jest. I tam nawet psinka słodka jest. No, a więc mieszamy, mieszamy. Dobra, koniec mieszania. Wyłączamy i bierzemy. Bierzemy wykołaczkę taką, jedną, o taką małą. I bierzemy. Tutaj możemy położyć. Połóżmy tu wykołaczkę i lejemy. Dobra. A dobra. Nie wiem, czy to dobrze wyszło, czy nie. Napiszcie w komentarzach, czy to dobrze wyszło, czy ja to dobrze wylałem. Napiszcie w komentarzach, bo też oczywiście wiecie, czy nie wiecie, może to być inna formuła. Jak chcecie, to możecie wziąć foremki jakieś czy coś i zobaczmy, jak to wyjdzie. Dobra, nasz lizak się wystyga właśnie tutaj, dam trochę i okej. Musicie to jakoś odczekać z 2 minuty czy godziny, jakieś tak, musicie tak stopniowo sprawdzać, a więc ja się żegnam i zobaczymy potem, jak to wyjdzie. Napiszcie w komentarzach, jak wam szło i czy jest dobre, bo ja w sumie testowałem to i jest naprawdę dobre. Do zobaczyska i pa!